Dzień dobry, nazywam się Janusz Korzyński, jestem szefem w kuchni w hotelu The Westin Warsaw w Warszawie. Chciałbym dzisiaj z Państwem przygotować perliczkę sous vide marynowaną w miodzie i lubczyku z marchewką ekologiczną, z kaszmirowym curry masala. Do tego jeszcze będzie sos z rabarbaru i a la risotto z dzikiego ryżu z zielonymi warzywami. Pierwszą czynnością, którą zrobię, to wstawię ryż dziki. Będzie sobie się gotował około 40 minut na wolnym ogniu. Do marynowania perliczki użyję miodu i świeżego lubczyku. Wszystko należy wymieszać, wymasować, żeby się w to mięso to wtłoczyło. Następną rzeczą jest zawakuumowanie tego, czyli zamknięcie próżniowe. Obróbka termiczna w tym urządzeniu tych piersi perliczki będzie trwała 60 minut w temperaturze 64 stopni. Marchewkę leciutko podduszę na maśle z dodatkiem kaszmirowego curry masala. To jest groszek zielony, fasolka i brokuł. Też sparzony brokuł. Użyję trochę czosnku, trochę papryczki. To jest ostra papryczka, czuszka. Jeżeli sprawdzimy, marchewka jest już miękka, dolewam soku pomarańczowego. Sos będzie przygotowany z czerwonego wina, który wlewam na rozgrzaną patelnię, żeby lekko się zredukował, i dodaję chutney. Jak mamy dobrze przygotowane składniki wcześniej, to sos robimy w ciągu jednej minuty. Na rozgrzaną patelnię wrzucam teraz pokrojony czosnek i ostrą papryczkę. Bardzo krótko podsmażam, żeby tylko nam lekki aromacik się z tego wydobył. Dodaję warzywa i ryż. Na rozgrzaną patelnię kładę masło. Dorzucę jeszcze trochę świeżego lubczyka.
Teraz kładę tą pierś. Teraz wezmę talerz i będę już składał nasze danie. Zaczynam od musu z marchewki, ryż ze smażonymi warzywami i orientalnymi przyprawami, sos z rabarbaru i czerwonego wina i na sam koniec pierś z perliczki. I oto nasze danie w całości, na które przepis możecie Państwo znaleźć na naszej stronie akademia-kulinarna.pl. Życzę smacznego.